Strzałkowski Uniwersytet Trzeciego Wieku wczoraj oficjalnie zakończył piąty rok akademicki. W sali Gminnego Ośrodka Kultury studenci odebrali gratulacje i nagrody. W tym roku w zajęciach organizowanych w dwunastu sekcjach uczestniczyło trzysta pięć osób, w tym czterdzieści osiem spoza gminy Strzałkowo. Rekordzistką jest Aleksandra Żbikowska, która w tym roku uczestniczyła w zajęciach aż jedenastu sekcji.
Ten okres właśnie tych ostatnich pięciu lat utwierdził nas w przekonaniu, jak bardzo słusznym krokiem było utworzenie naszego uniwersytetu.
Tak naprawdę słowa Paulo Coelho w pełni opisują wasze działania w ramach Strzałkowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. To możliwość spełniania marzeń sprawia, że życie jest tak fascynujące. Życzę Państwu, abyście dalej byli zafascynowani byciem razem, razem i współpracy w ramach Strzałkowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Państwo dajecie przykład, jak można realizować swoje marzenia i trochę poszedłem tropem, tropem tych, tych Państwa marzeń. To znaczy po tym spotkaniu u Was postanowiłem zrobić ten doktorat na podstawie książki i to jest też przykład, że ludzie w wieku, w trzecim wieku mogą. Także życzę Państwu również, to nie jest wcale takie trudne. Ja zostałem tym doktorem dzięki Wam. Także to, za to chciałem Wam podziękować.
I mam nadzieję, że Państwa zapał, tak jak do tej pory, duży, nie zmaleje. Ja wiem, że to poszerzanie wiedzy, ta realizacja młodzieńczych zainteresowań, czy nowe sposoby komunikowania się, to wszystko powoduje, iż Państwo spełniacie tutaj swoje marzenia.
Specjalne podziękowanie za pięć lat wspierania uniwersytetu otrzymał wójt Dariusz Grzywiński. Studenci przygotowali dla niego oryginalny prezent.
Panie wójcie, serdecznie dziękujemy za pięć lat życzliwości i przychylności dla naszych często dość zwariowanych pomysłów. Czas na wakacje. A żeby wypoczynek był niczym innym jak błogim lenistwem, proponujemy zaopatrzyć się w kocyk. Zaproponować małżonce wyjście z domu i udać się tam, gdzie nie dociera żaden operator sieci komórkowych. A żeby Państwu ułatwić to wyzwanie, tę decyzję, prosimy przyjąć od nas niezbędnik piknikowy, w którym podstawowe zabezpieczenie dobrego wypoczynku już jest.
Uroczystość zakończył koncert Agnieszki Greiner.
Film. Małe kino, czy pamiętasz małe nieme kino? Na ekranie Rudolf Valentino, a w zacisznej loży ty i ja.